Cześć, witajcie. Jeżeli przez przypadek tutaj trafiliście, chociaż minutkę wytrzymajcie słuchając mnie. Chcę zwrócić uwagę w pierwszej kolejności na to, co się dzieje w mediach odnośnie pogody, odnośnie dramatyzowania i bicia na alarm, jakie to są rekordy upałów. Możecie tutaj o, zobaczyć, jaki jest, jakie były komunikaty przed wakacjami. Zapowiadano bardzo, bardzo, bardzo upalny lipiec, miały być rekordy temperatury. Każdy widzi, jakie jest lato. W Grecji były faktycznie jakieś, jakieś upały większe, teraz dwudziesty pierwszy lipiec mamy i jeżeli popatrzymy na Hiszpanię trzydzieści trzy do trzydziestu sześciu stopni, we Francji chłodniej, no tam na południu cieplej, na Sycylii czterdzieści stopni. Faktycznie w Stanach Zjednoczonych od południa tam jest goręcej, a mówię to w kontekście religii Świadków Jehowy, gdyż mój kanał prowadzę na temat tej religii. Byłem dwadzieścia dwa lata świadkiem Jehowy, w wieku czterdziestu lat zostałem wykluczony szesnastego lipca zeszłego roku, no i minął rok czasu, od kiedy już nie jestem świadkiem Jehowy. Dzisiaj w tym podcaście chcę, chcę takie krótkie podsumowanie na ten temat powiedzieć, co się, w jakim miejscu jestem w życiu po roku od wyjścia z, te, z tej religii. Ale pozostajmy jeszcze chwilkę przy pogodzie. Na głównej stronie Świadków Jehowy można znaleźć taki artykuł, który tak samo bije na alarm w kontekście rekordowych upałów w tym roku. No i popatrzcie, tu są konkretnie właśnie wymienione te państwa, o których wspominałem: Niemcy, Polska, Hiszpania, Włochy ma przejść rekordowa fala upałów tutaj przez te kraje. Widocznie klimatyści i globaliści robią na rzadko już, bo coś się nie sprawdza im to, a sprawdza się to, co było zapowiadane odnośnie minimum słonecznego lokalnego, to znaczy przez ostatni czas słońce miało mniej tych takich chyba koronowych rozbłysków i mniej emitowało energii na, na, na Ziemię, w związku z czym jest trochę chłodniej i możemy się spodziewać w następnych latach też, też nieco takiego lokalnego ochłodzenia. No nie będzie pewnie jakiegoś większego ochłodzenia, ale, ale widzimy, jakie mamy lato tego roku i mam wrażenie, że to się, to się sprawdza. Natomiast to, co się, to, co media robią w kontekście klimatu, uważam za kłamstwo przewał i świadkowie Jehowy biorą udział w tym przewale, w tym kłamstwie, nie?
I to, to jest na to dowód. Będziemy, no, będziemy oczywiście opatrzeć, nie obserwować, jak w sierpień będzie wyglądał. Może przyjdą fale upałów, może jest to prorocze, aczkolwiek Radio Z tutaj prorokowało już wcześniej. Popatrzcie tutaj sobie, możecie przeczytać. Miał być lipiec bardzo gorący i dużo miało być ekstremalnych jakichś wydarzeń. No poza podtopieniami lokalnymi, niektóre miasta były podtopione, z tego co wiem to Poznań na pewno. To ja nie obserwuję tutaj na Śląsku żadnych wichur. Nie było absolutnie w tym roku tylu mm, jakichś tych wichur, jak było w, zeszły, w zeszłych latach. Mój piesek przyszedł. Tutaj troszkę e, robi, słuchać go będzie w tle. E, coś ode mnie chce. E, no i chcę właśnie na, na, to, na to wskazać. Nie będę rozwijał tematu e, tego klimatycznego. To już we własnym zakresie możecie poczytać, czemu to może służyć, i co za tym stoi, kto ma jakie interesy i z czym to może być związane, kto ma w tym interes, aby łyknąć tą, tą propagandę klimatyczną, nie? I aby uznawać, że jest rekord, że jest rekordowe upały, pomimo że tych rekordowych upałów nie ma. Ok, dobra, zakończmy temat pogody. Przejdę teraz do, do tematu podważenia autorytetu Biblii. W jednym z, z komentarzy właśnie się odniosłem do tego, że zdystansowałem się do Biblii i chcę, chcę o tym powiedzieć. Powodem tego jest uzmysłowienie sobie, jak była kompletowana Biblia, ale nie podważam, nie podważam autorytetu Biblii, negując jej treść, czy, czy twierdząc, że to, co tam jest napisane, to jest, są jakieś bzdury. Uważam Biblię za, za autorytet w kontekście praw historycznych i e, prawd odnośnie Boga. Natomiast nie chcę, podważam autorytet jako świętej księgi, takiej e, w cudzysłowie wyroczni, bezwzględnej wyroczni świętego Grala, e, na do którego trzeba koniecznie zaglądać e, we wszelkich różnych kwestiach życiowych. Ja uważam, że to, co jest napisane w Biblii, jest napisane, tak jak powiedział apostoł Paweł, do naszego ogólnego pouczenia, że w mniejszym lub większym stopniu są natchnione te księgi. To znaczy, nie wszystkie muszą być, niektóre są po prostu zapisem historycznym i nie należy brać pewnych kwestii jako zasady. Tym bardziej uzmysławiając sobie, że chrześcijan tak naprawdę obowiązuje tylko prawo Chrystusowe, to w gruncie rzeczy Stary Testament jest dla nas tylko i wyłącznie takim, taką może nie ciekawostką, ale, ale po prostu prawdą historyczną, czy, Czy, tak jak powiedział Paweł, dla naszego pouczenia, tak? To, że coś jest dla naszego pouczenia, nie oznacza, że jest prawem, nie? Prawo, kodeks drogowy to jest prawo, tak? A różne inne książki omawiające kodeks drogowy nie są prawem, tak samo inne księgi biblijne nie są prawem, tak jak no, świadkowie bardzo dużo czerpią z ksiąg Starego Testamentu, wprowadzając to jako prawo, tak? Najczęściej się powołują do i argumentują posłuszeństwo, wymóg posłuszeństwa na podstawie Starego Testamentu i tworzenie wrażenia, że Bóg ma obecnie zorganizowany naród na wzór narodu izraelskiego, jak wówczas. Jezus nic na ten temat nie uczył. Jezus mówił, że przyszedł tutaj do swoich ziomków, to znaczy do, do, do Żydów. W pierwszej kolejności do nich przyszedł, ale powiedział też, że ma inne, inne owce. Powiedział, że, że, że ta dobra nowina musi też trafić do innych ludzi, nie? I dopiero tą ewangelizację całą prowadził apostoł Paweł. Ta ewangelizacja nie była y, przeprowadzana w sposób zorganizowany. To na to warto zwrócić uwagę, nie było żadnych decyzji odnośnie prac ewangelizacyjnych. Nigdy ci apostołowie się nie spotykali i są nawet fragmenty biblijne, które pokazują, że, że apostoł Paweł działał sam, nie podejmował wspólnych decyzji, gdzieniegdzie na, na, nawet się kłócili i poróżniali, a w kwestiach decyzyjnych w gruncie rzeczy ilość decyzji zorganizowanych przez jakieś, powiedzmy, centralne biuro dowodzenia z ówczesnego czasu, to tych ilość decyzji jest dokładnie zero. Tyle decyzji podjęli wówczas odnośnie do działalności ewangelizacyjnej. Jedyną taką decyzją był, było kilka decyzji. One dotyczyły spraw takich przyziemnych, to znaczy dystrybucji żywności. Był, był, był w, tej, w tych już wspólnotach, diasporach były, mm, ponieważ dbano o, o wzajemnie wspólne potrzeby, to też wchodziła sprawa dystrybucji żywności i, i spraw, i potrzeb po prostu normalnych. To tam były decyzje podejmowane i decyzje, i była odpowiedź na list odnośnie tam obrzezania, nie? To nie była żadna decyzja, to była po prostu odpowiedź, odpisali na list, bo było zapytanie, czy powinniśmy się obrzezywać. To ci z Jerozolimy, diaspora z Jerozolimy odpisała, że, że co do krwi, tak, i, i już, już teraz nie pamiętam, o tutaj e, możecie zobaczyć dokładnie, jak, jak to wygląda. Więc ten fragment biblijny jest po prostu odpowiedzią na zapytanie. A wówczas nie było żadnych centralnych decyzji organizujących działalność ewangelizacyjną w tamtym czasie.
Jak możemy później nawet, tutaj popatrzcie teraz, apostoł Paweł sam ocenia, ocenia wykonaną pracę i, i co, co tu pisze, tak? W wyniku tych misji, powiedzmy tych yy, działalności misyjnych, które prowadził, były to długie, długie, długie podróże. On po pewnym czasie, nie? Po, po, po wielu latach napisał, że już dobra nowina została rozgłoszona wszelkiemu stworzeniu na ziemi. Na ziemi. No i teraz jak się odnieść do tej wypowiedzi, bo świadkowie Jehowy negują tą wypowiedź i mówią, że yy, najwidoczniej miał coś innego na myśli. Więc pytanie, czy on nie wiedział, co mówi w tym momencie, nie? Czy oceniając zakres tej działalności, którą przeprowadził. No nie było żadnej innej instytucji, która to oceniała. Ocenił to sam apostoł Paweł. Żadne ciało kierownicze wówczas nie istniało. Wracając do, do Biblii i do rozwoju chrześcijaństwa, zastanówmy się nad takim pytaniem, co by musiało być spełnione, aby chrześcijaństwo nie istniało dzisiaj. Żeby, powiedzmy, było jakąś pomniejszą, wręcz nieznaną religią. No i żeby tak było, to no, Jezusa Chrystusa by musiało nie być nigdy, no ale te, zostawmy ten fakt, Jezus był. Co innego, co innego musiałoby być spełnione, aby chrześcijaństwo było pomniejszą religią. No i moim zdaniem, żeby tak, żeby tak się stało, to nie mogłoby być żadnych soborów i cesarz Teodozjusz nie mógłby wprowadzić tej religii jako dominującej czy, czy panującej. E, oraz poprzedni cesarz, jeden z poprzednich, Konstantyn, nie mógłby przejść na chrześcijaństwo, bo Konstantyn przeszedł na chrześcijaństwo e, chyba trzysta trzydziesty rok albo trzysta trzydziesty pierwszy, a Teodozjusz w trzysta osiemdziesiątym pierwszym wprowadził je dekretem jako religię dominującą i później powoli zakazywano całkowicie, w krótkim czasie zakazano różnych kultów pogańskich. W tym czasie też były sobory, Sobór Nicejski i w, tysiąc, w trzysta dziewięćdziesiątym siódmym był sobór, dobrze pamiętam, kartagiński. I wówczas zebrano księgi biblijne w całość i stworzono pierwszy kanon biblijny. Bo kanony, to znaczy księgi uznawane przez poszczególne grupy, istniały. Były różne grupy faryzeusze, saduceusze. To już zachęcam do zapoznania się we własnym, własnym zakresie tych kanonów pism hebrajskich. I pierwsze te kanony chrześcijańskie właśnie to były, były te, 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 ten sobór, sobór, no to były sobory w krótkim czasie, co, co parę lat i, i ostatecznie ten kartagiński, nie, utworzył. Więc gdyby, gdyby wówczas tamci ludzie, mm, którzy byli, wywodzili się z Cesarstwa Rzymskiego, gdyby oni nie, nie zatwierdzili, nie wprowadzili tych dekretów, to by dzisiaj chrześcijaństwa nie było.
I chcę to powiązać z faktem, że Świadkowie Jehowy nauczają, że to szatan ma władzę pełną nad światem. Jest to zgodne z tym, co jest w Ewangelii opisane sytuacją, kiedy to szatan zabiera Jezusa na wysoką górę i pokazuje mu wszystkie, wszystkie krainy ziemskie. Zresztą tutaj możecie zobaczyć kawałek wideo z bajki dla dzieci na ten temat, nie? Jak szatan, szatan pokazuje to i przedstawia się jako władca tych, tego wszystkiego. W związku z tym, bazując na tym, Świadkowie Jehowy argumentują, że cały świat jest w mocy niegodziwca i pytanie jest, czy ten niegodziwiec, szatan diabeł jest naprawdę tępy, głupi, nie, nie mógł zdusić swojego przeciwnika w zarodku, to znaczy nie mógł sprowadzić chrześcijaństwa do, do nieznaczącej się zupełnie religii, która byłaby gdzieś na jakichś peryferiach i byście w ogóle dzisiaj o tym nie słyszeli. Zastanówcie się nad, nad tą logiką, tak? Bo chrześcijaństwo zostało rozpropagowane w gruncie rzeczy z punktu widzenia Świadków Jehowy przez fałszywe chrześcijaństwo. To, co my dzisiaj widzimy, to jest fałszywe chrześcijaństwo. Ale mimo tego, jeżeli nawet przyjmijmy, że to jest fałszywe chrześcijaństwo, to w tym chrześcijaństwie Jezus jest na pierwszym miejscu, zgodnie z tym, co, co, Jezu, co było oczekiwane, tak? Jeżeli, o tutaj popatrzcie, jeżeli wpiszemy w wyszukiwarce słowo Jezu, Jezusie, nie? Ale tu możecie tra- e, zobaczyć, że, nie? Że, że tutaj apostoł Jan zna- widział kogo? Kogo zobaczył? Lu- ludzi pozabijanych za co? Za świadczenie o, Jezu- o Jezusie, tak? Czy, czy chrześcijaństwo nie świadczyło o Jezusie? Czy religie chrześcijańskie nie świadczą o Jezusie do dzisiaj? Świadkowie Jehowy w swym nauczaniu omijają wiele tych, tych faktów. W Rzymian trzynaście, no przepraszam, w Rzymian, o, w tym fragmencie konkretnie, oni tutaj, tu jest Kyrios, w tym miejscu jest Kyrios dokładnie. I z, logi-, z analizy tego tekstu i z kontekstu wynika, że chodzi o samego Jezusa Chrystusa, a nie o Jehowę. Świadkowie Jehowy pozwolili sobie na mm, tępym wytłumaczeniem podmienić tam, gdzie im jest wygodnie, słowo Pan, które odnosiło się do, do Jezusa, znaczy może jednym hurtem pozamieniali, bo istnieją faktycznie słowa Pan, za którymi kryło się imię Jahwe, bezsprzecznie. Natomiast oni z, u, u, na podstawie tych kilkunastu przypadków pozamieniali też inne miejsca, gdzie, fakt, gdzie tego tak nie było, tak? Gdzie za słowem Pan krył się Jezus. Wracając do autorytetu mm, Biblii, I do, do takiego, powiedzmy, zamieszania wokół Biblii, wokół jej składu mamy, mamy pewne nieścisłości. Apostoł Paweł twierdził, że wszystkie pisma są natchnione, tak, prze, przez Boga i pożyteczne. Ale pytanie, o których pismach mówił, skoro te pisma nie były jeszcze skompletowane. David Splane, główny propagandysta Świadków Jehowy, zakładał, że już z góry wiadomo było, że chodzi o te pisma, które zostały w trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku skompletowane jako kanon. Ale część pism no, chrześcijańskich nie było jeszcze nawet napisanych. W momencie, kiedy apostoł Paweł mówił te słowa, tak, to nie było na przykład spisanego z bodajże na pewno listów Jana, bo, bo Jan późno spisywał w latach dziewięćdziesiątych naszej ery. I nie wiem, czy, czy księga, to trzeba sprawdzić, czy, czy objawienia Jana też, Apokalipsa też była wówczas spisywana, czy nieco wcześniej. Ale nie były spisane te, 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 te teksty jeszcze. Warto się zastanowić nad samym przekazem tekstów w tamtym czasie, gdyż pisanie listów było wręcz oczywiste. I chociaż to papier, tak, czy, czy pergamin wówczas na pewno nie był tanim, nie każdy mógł sobie tak jak dzisiaj kupić papeterię za pięć złotych i napisać list do kogoś, to jednak to był główny, główna droga komunikacji czy, czy przekazu, istotnego przekazu, który miał zostać utrwalony na dłużej, tak? Więc myślę, że zbory częściej pisały różne listy i różne teksty były przesyłane między, między nimi, tak? Zbory czy, czy te diaspory w tamtym czasie. I David Splane, główny propagandysta, też o tym wspomina, że na pewno istniały jeszcze inne listy, bo on się tam powołuje na Księgę Objawienia, że tam są listy do Laodycei i do, do innych zborów, które nie przetrwały i że one jednak nie zostały uwzględnione i nie zostały uznane jako natchnione, a że tylko jakieś specyficzne wybrane. No ale kto wybierał te, te kto, kto określał, co jest natchnione, a co nie jest natchnione? No, było to zrobione w tysiąc, yy, przepraszam, trzysta dziewięćdziesiąty, trzysta, tak jak wcześniej powiedziałem, trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku naszej ery. Ale ostatecznie dla, dla religii chrześcijańskiej, możecie to sprawdzić, ostatni sobór to był tysiąc pięćset czterdziesty siódmy rok, który decydował o, o kanonie biblijnym. Więc tutaj, zależnie jak, w cudzysłowie, jakby humor im wtedy dopisał, to tak by to skompletowali, tak? Więc ja, ja tutaj mam dystans do tego samego składu, do składu Biblii, z tego też względu, że Juda, sam, sam pisarz biblijny, co napisał list Judy, on się powołuje na księgę Henocha i cytuje ją. Natomiast ona nie została uznana jako natchniona, tak? Nie należy do kanonu. To jak to jest, że sam Juda uznawał ją jako słuszną, na którą się sam powoływał i cytował, a późniejsi twórcy kanonu odrzucili ją.
Więc tutaj jest, jest rozbieżność, tak? Że pisarze biblijni, na którzy się powołują na jakieś księgi, uznają ją, ich treść, tak, jako autorytet, bo się na nie powołują, a ci ludzie, którzy kompletują i decydują o kanonie, już nie. Oczywiście istniały też księgi, które nie zachowały się ze Starego Testamentu, tam dwie możecie tutaj zobaczyć, Księga Wojen Jehowy i chyba, okej, tutaj jest, jest screen, więc one nie przetrwały, ale jak poczytacie więcej, to, to w ówczesnym czasie, za czasów Jezusa były ugrupowania i faryzeusze, saduceusze, oni mieli różne kanony, to znaczy uznawali różne księgi za natchnione lub mniej natchnione. Oczywiście pięcioksiąg uznawali wszyscy, nie? I to też jest teraz pytanie, o czym mówił apostoł Paweł, mówiąc, że całe Pismo jest natchnione przez Boga. Czy mówił też o tych pismach, które nie zostały, nie istniały jeszcze w ogóle, bo, bo nie zostały napisane, czy tylko i wyłącznie o tych, które on uważał, które mieli, mogli czytać w tamtym czasie. Tutaj właśnie ta logika Świadków Jehowy i, i przyjmowania bezkrytycznie całości Pisma Świętego jako, jako całkowitą wyrocznię, tak? W kwestiach doktryny jest dla mnie, no, no ja, ja to odrzucam po prostu, bo uważam, że dla chrześcijan jest najważniejsze prawo Chrystusowe i w gruncie rzeczy same, sama relacja ewangeliczna byłaby wystarczająca do tego, aby ukształtować ludzi, do tego, aby byli chrześcijanami. To znaczy, aby szanowali prawa drugiego człowieka i żeby mieli respekt do Boga. O, te dwie, dwie, dwa aspekty, nie? Były najważniejsze, o czym Jezus też, też mu powiedział, że całe, wszystkie pisma i proroków mieszczą się w tych, tych, tych yy, przykazaniach, tak? I koniec, kropka. Dzisiaj zakończę na tym. Następnym razem też będę kontynuował. Chcę jeszcze poruszyć temat ówczesnych, ówczesnej kultury i tego, jak, jak ludzie byli skonstruowani <laughs> psychoemocjonalnie za czasów Jezusa. Oni zupełnie inaczej byli, zupełnie innymi ludźmi, inaczej się różnili, byli przyzwyczajeni do przemocy, byli przyzwyczajeni do, do bólu. O wiele, o wiele więcej traumatycznych rzeczy do, przeżyć doznawali. I te słowa Jezusa, Ewangelia trafiała, można by powiedzieć, że do ludzi o wiele bardziej zdziczałych w stosunku do tego, w czym dzisiaj my żyjemy, tak? Więc ten przekaz ewangeliczny z tamtego czasu, choćby wydawał się prosty jak drut, był bardzo trudny do wprowadzenia z racji tego choćby, że taki apostoł Piotr nie miał problemu wyciągnąć miecz i komuś obciąć ucho, tak? Dzisiaj gdybym ja wyciągnął białą broń gdzieś na ulicy, Miałbym sprawę w sądzie i prawdopodobnie wyrok w zawiasach. Wówczas apostoł Piotr żadnych konsekwencji nie poniósł i był zupełnie inny system prawny, zupełnie inaczej ludzie byli, byli skonstruowani od, od tej strony świata. To może następnym razem. Dzięki za, za waszą, za waszą uwagę. Mam na, cieszę się, że, że, że pozytywnie też komentujecie. Z mojej strony prywatnie ja też angażuję się w inne, inne sprawy. Mam na, na głowie rozpoczynający się remont domu. Chcę przed końcem zimy y, choćby wymienić y, poszycie dachu i wiele, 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 bardzo dużo czasu, y, pracy mnie czeka. Y, postaram się być na tym kanale i od czasu do czasu też się odzywać z jakimiś ciekawymi, ciekawymi materiałami. Dzięki dzisiaj za uwagę i do następnego razu. Cześć!